Zombie Apocalypse.
Hejka, ja jestem Master Agent, a dziś kupimy nowego skina dla Carla. Tym skinem jest to Kapitan Carl. Jak widzicie, jest na promocji, kosztuje sto dziewięć gemów. Jak widzicie, mam sto pięć gemów. Odbierzmy sobie wydarzenie oraz z karnetu mamy dziesięć, dziesięć gemów. Odebrałem sobie i za chwilę kupimy. Ale zanim kupimy, to koniecznie subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem i dajcie łapeczkę w górę. A my sobie tutaj otworzymy Big Boxa. sto szesnaście monet, nawet dobrze, bo potrzebuję monety. I kupujemy.
The rocks speak to me.
Kapitan Carl, przebranie. Przebranie zawiera specjalne modele zadymiarza, specjalne ani-, efekty, specjalne animacje. Mi się ten skin bardzo podoba. Jest jednym z moich ulubionych skinów, więc go kupujemy.
So much ignorance, so little time.
trzy, cztery. Nowy skin wlatuje na moje konto, Kapitan Carl. Dzisiaj sobie go ocenimy oraz przetestujemy.
Will you learn? Carl is my name.
Carla ulepszam na dziesiątą moc.
Geology is my game.
Na dziewiątą moc myślę, że dropnie Star Power. Mam wystarczająco punktów mocy, tysiąc sto i sobie przetestujemy na solo. Dobra, gramy pierwszy raz. No już zagrałem raz, ale wywaliło mi internet i po prostu nagranie mi się usunęło z meczyku.
So much ignorance, so little time.
Na szczęście nie z, całe, z całego nagrania. Miałem szczęście, że zrobiłem cięcie. Mamy cuba, drugiego cuba. No nie. Ja nie wierzę.
This cannot be.
Ma już ulta. O, prawie zginął. Nie chciałem używać gadżetu. Chcia-, chciałem zostawić na później. Trochę słabo. Kiedy to nagrywam, jest godzina dwudziesta druga piętnaście, więc trochę mogę mylić się w słowach, więc nie poprawiajcie w komentarzach.
Dobra, mamy tutaj sojusza. Nie chcę z nimi mieć sojusza. Dobra. No mogę mieć skin kozak. Mega. Mi się strasznie podoba. Pierwszy skin, który kosztuje sto pięćdziesiąt gemów, wlatuje na moje konto, a tak na promocję go kupiłem, więc sto dziewięć gemów. Tutaj mamy tego Crowa. A gdzie jest ten Brock? No, zabił go ten Crow? Czy ktoś inny go zabił? Sojusza? Dobra. Może uda nam się dzisiaj zrobić jakiegoś wina? Może. No nie, niestety. Co za pech. Ale plus osiem. No, dobrze.
Carl is my name.
Liczyłem na więcej, ale i tak dobrze.
Is my
Gramy drugi raz. W ogóle na niego jest taka mapka średnia.
name.
Tylko niestety chciałem dzisiaj to, tego skina kupić, ponieważ strasznie mi się podoba i jest na promocji, a nie wiem, czy będzie na promocji do końca roku, czy już zniknie.
Geology is my game.
No nie, najgorzej, nienawidzę Rico. Nienawidzę walczyć z Rico. Na, na szczęście odpuścił i tutaj mamy dwa darmowe cuby. Tutaj się pozabijali. Napiszcie w komentarzach, czy macie skina z świąt. sześć cubów. siedem cubów. Nawet dobrze nam idzie w tym meczyku, widzowie. Ja nie wierzę. Ajajajajaj. No dobra.
No, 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 no!
Ojej, tutaj się teamują najgorzej. Oby ten Leon nie miał ulta, ponieważ jeśli mam, no to chyba to przegram. Bym raczej nie, nie zdążył uciec ultem. Zabił go. No i jest zablokowany ten Leon.
No i zobaczcie, co zrobiłem. Jaki ze mnie słaby gracz. Sam siebie zablokowałem. Mam ulta. No niestety. Trudno było, znowu drugie miejsce.
Let's uncover the mystery of history.
W ogóle gwiezdne punkty się zmieniły pucharkowo. Trzeba go wbić na sześćset dwadzieścia pięć i właśnie to robię. Może mi się uda. Najgorszy respawn.
Is my name. Geology is my game.
No, to mamy panego skinka
No, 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 no!
i Master Powera. Dobra, odpuściła. No i fajnie. No nie chcę się sojuszować z Primosem. No, ponieważ może mnie ubić. Ubić. Jak to się mówiło, ja nie wierzę. Ma mało H P. Dobra. Ojej, oj, myślałem, że zmarł ten Primo. No i tak czy jak zmarł. Dobra, co my tutaj mamy? Ojej, oj, nie udało mi się zabić. Myślałem, że ich po prostu zabiję dwóch na raz. W ogóle nie miałam dużo cubów w tym odcinku, nie? W ogóle nie miałam dziesięć cubów. Po prostu już mi się nie chce grać. I tylko dlatego, co nie? Nie chcę się kampić, żeby się nie pisali w komentarzach, że się kampię, ponieważ ostatnio tak było.
I don't love
Ten Primo i kamper. Co za kamper? No i ma ripa gość. No i co robi? Po co? Nie opłaca się kampić. Nie, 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 nie. Wow! Blisko jest? Tam się coś dzieje. Ja tutaj mam B. No nie. No niestety nie wiedziałem, co mam robić. Tutaj była Emz, tam był Colt i ciekawy, gdzie jest ten kamper. No tutaj jest ten kamper, jak widzicie. No i plus jeden.
Skina oceniam dziesięć na dziesięć, mi się strasznie podoba. W tej grze są dwie rzeczy, które mi się nie podobają. Kampienie na solo oraz lagi serwerowe. Po prostu te rzeczy strasznie lubię i myślę, że każdy z Was też to samo nie lubi. No i trzymajcie się i cześć!